Bez żadnych wątpliwości była trzecia osoba na lokomotywie.
No i właśnie to było najgorsze, że była taka kompletna cisza, że nie było nic słychać. A wiadomo, że musiało do czegoś dojść.
Miałam wtedy 10 lat. Niewiele pamiętam. Głównie ciemność, noc, strach.
To wszystko było jedno kłębowisko zmiażdżonych prętów metalowych i ci ludzie w tych prętach leżeli.
Pojękiwania ciche, one cichły coraz bardziej z upływem czasu. Potem się dowiedzieliśmy, że ludzie po prostu pomarli.
Lato 1980 roku było słoneczne, choć wyjątkowo chłodne. W dzień temperatura nie przekraczała 25 stopni, w nocy 11-12. Nad morzem wczasowiczów jednak nie brakowało. Przepełnione pociągi kursowały wzdłuż i wszerz Polski, zabierając jednych i przywożąc następnych. Pozornie nikt nie zwracał uwagi na kłopoty aprowizacyjne czy przerwy w dostawach energii. Życie w miastach tętniło własnym, niespiesznym rytmem, który miały zakłócić tak zwane przerwy w pracy. Takim wyszukanym eufemizmem ówczesna propaganda określała strajki. Strajkowa fala błyskawicznie ogarnęła całe wybrzeże, Górny Śląsk i wreszcie resztę kraju.
Wierzę w zbiorową mądrość klasy robotniczej, w jej świadomość klasową. Wierzę w zrozumienie polskiej racji stanu przez ogół ludzi pracy.
Ta klasa robotnicza, której tak nieudolnie usiłował przypodobać się ówczesny premier Edward Babiuch, stworzyła własny niezależny związek zawodowy Solidarność. Związek, który swoje żądania zawarł w 21 punktach. Strajkujący generalnie domagali się większych swobód obywatelskich, wolnych związków, wyborów, zmian systemu zaopatrzenia, przywilejów socjalnych itd. W gruzy walił się nie tylko dotychczasowy system organizacji państwa, ale i hierarchia wartości.
Możemy przypuszczać, że te burze polityczne ominęły Otłoczyn, niewielką osadę kolejową na trasie Toruń-Włocławek. Wiemy natomiast z pewnością, jak głęboko między innymi jej mieszkańców musiała dotknąć tragedia zupełnie niepolityczna, która rozegrała się nieopodal 19 sierpnia 1980 roku o świcie. Otłoczyn, stacja kolejowa, to osiedle oddalone nieco od właściwej wioski. Zbudowano je w latach 20. na rubieży gęsto zalesionego poligonu. Stacja miała być miejscem postoju i przeładunku eszelonów. Dawniej rozładowywano tu konną artylerię. Dzisiaj przyładowuje się czołgi i wyrzutnie rakietowe. Granica terenów wojskowych dotyka torów od południowego zachodu na całym odcinku linii Otłoczyn-Brzoza Toruńska do dzisiaj. Na mapie kolejowej sieci Otłoczyn był punktem znaczącym, manewrowym. Tutaj można było skład sformować, przechować, zestawić na nowo czy rozwiązać. Od 19 sierpnia 1980 roku stał się symbolem złowrogim. Miejscem jednej z największych w dziejach polskich kolei tragedii.
5-1 230 odjazd.
Z Torunia Głównego do Łodzi Kaliskiej pociąg osobowy numer 5130 wyjechał z opóźnieniem. Kompletowano siedmiowagonowy skład, dołączając kuszetki z Kołobrzegu. Większość pasażerów 5130 to byli podróżni, którzy przesiedli się z pociągu kołobrzeskiego. Była 4:18. Osobowy powoli nabierał szybkości. Tymczasem towarowy numer 11599 czekał na torze czwartym w Otłoczynie pod semaforem i światłami wskazującymi na stój. Temperatura nie przekraczała 11 stopni. Miejscami, nisko nad częścią toru, zalegała mgła. Prędkość pociągu osobowego wzrosła do zaplanowanych 88 km na godzinę. O 4:24 towarowy w Otłoczynie wyjechał bez zezwolenia na tor zajęty przez 5130.
Do mnie zgłosiła ten fakt, że ten pociąg wyruszył ze stacji, wyjechał od niej i nastawnicza z nastawni wykonawczej, nie? No więc wtedy ja, znaczy ja nie widziałem tego faktu samego, że wyjechał, tylko skojarzyłem sobie, że to jest ten pociąg u mnie, co stał na boku, nie? I on inaczej nie mógł wyjechać, tylko na tor niewłaściwy numer 2. Więc przedzwoniłem do Brzozy. W tym momencie akurat stację posterunek odgraniczny Brzozę minął pociąg osobowy.
4 minuty później osobowy minął posterunek w Brzozie Toruńskiej i nic już nie było w stanie go zatrzymać.
20 lat temu pociąg można było zatrzymać za pomocą chorągiewki, podając sygnał stój w ten sposób, albo za pomocą trąbki, podając trzy sygnały krótkie.
Funkcjonował również system tzw. spłonek, które były układane na tokach szynowych i pociąg, najeżdżając na te spłonki, powodował wybuch, odgłos, który maszynista odbierał jako sygnał alarm i zobowiązywał maszynistę do natychmiastowego zatrzymania pociągu.
Towarowy wydostał się z Otłoczyna, rozcinając ułożoną nie dla niego zwrotnicy i wjechał na tor numer 2, choć powinien znaleźć się na jedynce.
W latach 80. na PKP w zakresie bezpieczeństwa ruchu kolejowego w zasadzie stosowano tak zwane czuwaki aktywne, to znaczy co kilkadziesiąt sekund w kabinie maszynisty zapalało się światełko, jeżeli maszynista nie reagował, następnie brzęczyk. I obowiązkiem maszynisty było skasowanie zarówno tego światełka, bądź w skrajnym przypadku brzęczyka. Jeżeli maszynista tego nie dokonał, nastąpiło automatyczne hamowanie pociągu.
W ciągu kilku minut jazdy maszynista pociągu towarowego kasował kontrolne światło czuwaka sześciokrotnie. Po raz ostatni prawdopodobnie niespełna 30 sekund przed katastrofą. Takie wskazania odnotował rejestrator lokomotywy ST44.
No chwilę słuchałem w oknie, czy będzie w ogóle słychać jakieś sygnały, czy lokomotywy, jakieś gwizdanie lokomotywy, czy jakieś uderzenie, coś nie było nic słychać, nie? No i właśnie to było najgorsze, że była taka kompletna cisza.
Nagle usłyszałam straszny huk. Spojrzałam w dół na leżankę, na której spała moja córka. Zobaczyłam w nogach jej leżanki ogromną torbę, bagaż współpasażera i obok niej na leżance panią z sąsiedniej leżanki, z przeciwka.
Najpierw krzyki. Potem, kiedy zabrano nas dalej, słyszałam już takie cichnące w oddali wołania. Kiedy przyjechały po nas autobusy, Niewiele pamiętam.
Potem ktoś nagle zawołał, że zdarzył się wypadek, że pociągi się zderzyły. Ktoś drugi, nie wiem kto, zawołał, że od strony Torunia nadjeżdża drugi pociąg i grozi nam uderzenie z drugiej strony. Jakiś mężczyzna wyszedł przez okno i rozpalił ognisko na torach, żeby uprzedzić nadjeżdżający pociąg.
Po jakichś 20 minutach dopiero, to jak wszystko się już ustabilizowało, wiedzieliśmy, zobaczyliśmy, że nie ma Alicji. I spojrzeliśmy w kierunku wagonu, a pół ciała wystawało na zewnątrz, bo było w przedziale. No bo wyciągnęliśmy ją, wydawało nam się, że jeszcze żyje, ale niestety lekarz, który przyjechał na miejsce, powiedział, że zgon prawdopodobnie nastąpił na miejscu i nawet minuty nie żyła.
Do czołowego zderzenia obu pociągów doszło około 4:30. Po 6 minutach jazdy pociągu towarowego i dwóch od minięcia posterunku w Brzozie przez pociąg osobowy. Stało się to mniej więcej w połowie dwutorowego łuku łączącego Otłoczyn z Brzozą, między czterometrowymi ścianami wąwozu. Właśnie w tym miejscu szlak kolejowy od szosy oddziela tylko 100-metrowe pasmo lasu.
Był wypadek taki, że wołali pomocy, a nie można było dojść. Z uwagi na to nawet ekipy, które przyjechały ze sprzętem do cięcia metali z acetylenem, żeby to odbarczyć i wyciągać ludzi, nie można było od razu przystąpić z uwagi na to, że wylał się olej napędowy, który znajdował się w lokomotywach spalinowych i chodziło o obawę, że może zaiskrzyć i może nastąpić eksplozja.
O 5:00 były na miejscu ekipy ratunkowe. Później dojechały dwa specjalne pociągi wyposażone w ciężkie dźwigi. Na miejscu tragedii znalazły się niemal wszystkie karetki, jakimi dysponowały Toruń, Aleksandrów Kujawski czy Włocławek. W momencie zderzenia pociąg towarowy jechał z prędkością 33 km na godzinę, osobowy 85. Kiedy obydwaj maszyniści zobaczyli się z odległości 300 metrów, na zmniejszenie prędkości i ewentualną ucieczkę zostało im około 8 sekund. Każdy z pociągów ważył ponad 300 ton. Tak zwana prędkość sumaryczna wynosiła 118 km na godzinę. Pierwszy wagon pociągu osobowego przestał istnieć, drugi został w połowie zmiażdżony. Część spośród 16 pustych węglarek pociągu towarowego została zniszczona, reszta wykoleiła się. Natychmiast powołano dwie niezależne komisje, które miały zanalizować przebieg katastrofy i ustalić w sposób wykluczający wszelkie wątpliwości jej przyczyny. Komisje PKP i rządowa, mimo niezależnych działań, ściśle ze sobą współpracowały.
W związku z istniejącymi niepokojami społecznymi, zagrożeniem strajkowym na kolei mieliśmy zarządzone dyżury w miejscu pracy właśnie z dnia 18 sierpnia na 19 sierpnia i po godzinie 4:30 dowiedzieliśmy się, że pod Otłoczynem nastąpiła katastrofa kolejowa, nastąpił wyjazd pociągu towarowego na tor niewłaściwy.
To, że bezpośrednią przyczyną katastrofy był samowolny wyjazd z Otłoczyna pociągu towarowego i poruszanie się po niewłaściwym torze, od początku nie budziło wątpliwości. Wszystko zaczęło się od rozcięcia zwrotnicy.
Wyjazd pociągu przy nieprawidłowo ułożonej zwrotnicy powoduje, że zestaw kołowy wkleszcza się między iglicę dolegającą a opornicę, powodując na siłę jej odsunięcie. Na tej iglicy od strony zewnętrznej są ślady tarci. I te ślady, im bardziej jest wkleszczenie, tym występują bardziej widoczne.
Rannych i zabitych ekipy ratunkowe wydobywały ze zmiażdżonych wagonów nieprzerwanie przez kilka godzin.
Taki był przypadek, kobieta w szoku, którą z drobnymi obrażeniami ciała chcieliśmy zabrać do szpitala. Nie zgadzała się z uwagi na to, że wołała, bo tam jeszcze był mąż i syn. Niestety dojście do tego wagonu było uniemożliwione z uwagi, że ten wagon był przewrócony na wąwóz i nie można było tam dojść.
To, co tam się działo, to jest... No, w życiu nikomu nie życzę, żeby takie coś przeżył, bo płacz dzieci, nie wiem, zmiana turnusu widocznie musiała być. Bardzo dużo dzieci było, płacz, krzyk, lament, chaos, ogólnie jeden wielki chaos.
Podniesiono ten wagon, no i stamtąd zwłoki sypały się jak gruszki po prostu. Tyle było w tym żelazie tam tych pasażerów nieżyjących. No i ta kobieta po pewnym czasie rozpoznała właśnie męża i syna, którzy już nie żyli.
Dopiero koło południa zdołano ustalić liczbę ofiar. 67 osób zginęło, 62 zostały ranne. Koło 11 pod Otłoczynem zjawili się Edward Gierek i ówczesny premier Edward Babiuch.
Ja kilkakrotnie byłem tego dnia na miejscu katastrofy. Poza zbieraniem materiałów do artykułu, do relacji, robiłem także zdjęcia i tak się złożyło, że byłem praktycznie jedynym fotoreporterem, który robił zdjęcia Gierkowi, Babiuchowi, bo fotoreporter CAF-u się spóźnił, Centralnej Agencji Fotograficznej się spóźnił. Natomiast później wieczorem tego dnia w redakcji nocnej, gdy numer już był szykowany do druku, okazało się, Że te zdjęcia nie mogą zostać oficjalnie opublikowane z tego powodu, że cenzorski zapis nakazywał, by zdjęcia pierwszego sekretarza członków biura politycznego były tylko i wyłącznie autorstwa fotoreporterów CAF-u właśnie. Koledzy taki wybieg zrobili w uzgodnieniu z cenzorami tutaj lokalnymi. Te zdjęcia ukazały się następnego dnia w Nowościach, ale podpisane jako Centralna Agencja Fotograficzna i de facto były to ostatnie oficjalne zdjęcia Edwarda Gierka, bo wiadomo, że kilka dni praktycznie po tym nastąpił bardzo gorący okres w naszym kraju.
Prace obu komisji trwały blisko 2 miesiące. Kilka dni po katastrofie przeprowadzono szczegółową wizję lokalną. O ile jednak bezpośrednia przyczyna zderzenia znana była od początku, poważne trudności sprawiała odpowiedź na pytanie, dlaczego doświadczony maszynista pociągu towarowego na przekór znakom wyjechał ze stacji.
Z całą pewnością stwierdzam, że na lokomotywie była trzecia osoba, która spowodowała ten wypadek. Z całą świadomością. Bo nawet później, kiedy żeśmy uprzątnęli tor i po pierwszym torze Kutno-Toruń był przejazd z prędkością 5 na godzinę, pociągi przechodziły, to na jednym z pociągów towarowych był napis Otłoczyn Preludium Gdańska. Dlatego z całą świadomością mówię, że to była trzecia osoba na lokomotywie, która ruszyła tym towarowym pociągiem.
Badania komisji ustaliły, że maszynista pracował nieprzerwanie 24 godziny i 4 minuty od momentu podjęcia pracy w lokomotywowni Chojnice do momentu wypadku.
Przez jakiś czas brano także pod uwagę tak zwaną hipotezę trzeciej osoby, zakładającą udział kogoś, kto sterroryzował obsługę, ruszył składem i w ostatniej chwili wyskoczył. Szczegółowe badania wykluczyły jednak udział osób trzecich, podobnie jak całą resztę spiskowych założeń, które tak naprawdę brane były pod uwagę tylko w początkowej fazie dochodzenia.
Niemal natychmiast pojawiło się wiele dziwnych bardzo niekiedy plotek, niemalże teorii spiskowych. Jedne mówiły, że na przykład tym pociągiem towarowym były wiezione rzekomo czołgi transportowane na wybrzeże, tam gdzie trwały strajki. Inna znów plotka głosiła, że pierwszy pociąg, który następnego dnia przejechał tym już naprawionym torem w Otłoczynie, miał na końcu, na ostatnim wagonie, miał mieć podobno napis, że to dopiero preludium do tego, co się będzie działo. Oczywiście też mieszano tutaj Rosjan, w związku z tym, że wtedy, wiadomo, Armia Czerwona tutaj u nas też stacjonowała. Natomiast żadna z tych plotek, z tych wizji nie znalazła nigdy potwierdzenia. Bardziej podejrzewam, że komuś może bardziej zależało właśnie na tym, żeby jeszcze dodatkowo zaognić sytuację wokół tej tragedii, jaka wydarzyła się w Otłoczynie.
W trakcie wizji ustalono na przykład, że przyczyną sprzyjającą W zachowaniu maszynisty temu niewłaściwemu mogło być, powiedzmy, odbicie lampki koloru zielonego, jaka znajduje się na pulpicie w szybie, bocznej szybie lokomotywy.
W ówczesnych opiniach kolejarzy stan tzw. zabezpieczeń w PKP był katastrofalny, a tragedia, do jakiej doszło pod Otłoczynem 19 sierpnia 1980 roku, mogła wydarzyć się wówczas o każdej porze i na każdym kilometrze sieci polskich kolei państwowych. Nagminne łamanie zasad bezpieczeństwa, przeciążenie szlaku, zbyt duża ilość nadgodzin prowadziły często do upraszczania obowiązujących procedur, co w konsekwencji mogło rodzić sytuacje skrajnie niebezpieczne.
Co do stosowania uproszczonych procedur podczas prowadzenia pociągu bądź też podczas wykonywania pracy manewrowej stacji, oczywiście tego typu sytuacje mają miejsce, miały miejsce, prawdopodobnie będą miały miejsce z tego tytułu, że no człowiek jest tylko człowiekiem i pewne dogadywanie się na poziomie dyżurny ruchu maszynista zdarza się.
Nikt już dzisiaj tego nie wyjaśni, ponieważ no, główni świadkowie, to znaczy drużyna trakcyjna zginęła w tym wypadku, ale no, znając, jak to się odbywało w tym czasie, gdzie maszyniści pracowali bardzo dużo, po 300 godzin, gdzie zmęczenie dawało siebie znać, naturalną tendencją pracowników jest po prostu upraszczanie pewnych spraw. I obawiam się, czy jedną z przyczyn nie mogło być to.
Ustalenia obu komisji znalazły swój prawny wyraz w postanowieniu ówczesnej prokuratury wojewódzkiej w Toruniu z 20 października 1980 roku, która umarzała śledztwo wobec śmierci sprawcy czynu. Uznano, że przyczyną samowolnego wyjazdu ze stacji było przemęczenie maszynisty. Rozpoczął 25. godzinę pracy. Przemęczenie, które mogło wywołać zakłócenia w prawidłowym postrzeganiu znaków. Wyjątkowo niesprzyjające były także warunki atmosferyczne, półmrok i pasmowa mgła.
Pracownik, który ma do czynienia, powiedzmy, ze światłami na sygnalizatorach, patrząc na światło, w tym wypadku na światło tarczy, niebieskie światło tarczy manewrowej, która znajdowała się przed semaforem, i po pewnym czasie, kierując wzrok na inne tło, ma wrażenie, że widzi światło pomarańczowe, a więc światło, które umożliwia, zezwala na jazdę pociągu.
W ekspertyzie dołączonej do akt sprawy okuliści z ówczesnej Kolejowej Służby Zdrowia określili to mianem kontrastu następczego.
Odtworzyliśmy przebieg katastrofy w rzeczywistości wirtualnej. Symulacja komputerowa została przeprowadzona w oparciu o szczegółowe ustalenia ekspertów obu komisji. Każdy z maszynistów, od momentu, w którym zorientowali się, że jadą tym samym torem, a łuk w znacznym stopniu to utrudniał, miał około 8 sekund do zderzenia. Obydwaj rozpoczęli hamowanie. Maszynista osobowego rzucił się do korytarzyka łączącego kabinę z maszynownią. Przeżył. Maszynista pociągu towarowego zginął, siedząc za pulpitem przy nastawniku jazdy. Nawet nie próbował się ratować. Dzisiaj wszystkie lokomotywy i posterunki kolejowe wyposażone są w bezprzewodowe środki łączności. Dzisiaj, dzięki systemowi Radiostop, każdy dyżurny ruchu może w promieniu kilkunastu kilometrów zatrzymać pociąg niezależnie od reakcji maszynisty. Dzisiaj, mimo wszystko, także dochodzi do katastrof. W 33 katastrofach kolejowych, jakie wydarzyły się u nas w ciągu minionych 20 lat, zginęły 84 osoby. Rannych zostało blisko 400 osób.
W Otłoczynie to jestem po raz pierwszy od 20 lat. Od czasu wypadku tak mnie tu w Otłoczynie nie było jeszcze. Ani na peronie, ani na nastawni, ani tutaj nigdzie na terenie.
Ja wróciłem z tego wypadku o godzinie gdzieś przed 17 do domu, po dyżurze kolejowym właśnie, który miałem. No, kiedy zobaczyłem rodzinę, rozpłakałem się.
Ja nie wierzę, by ktokolwiek w jakikolwiek sposób reżyserował tę tragedię. Gdyby tak w istocie miało być, to taki reżyser wybrałby porę nieco późniejszą, gdy tym samym torem jechał do Warszawy pociąg ekspresowy, którym jeździli politycy i ten pociąg przede wszystkim jedzie znacznie szybciej na tym odcinku i skutki takiej tragedii byłyby o wiele większe.
Mimo orzeczeń komisji i postanowień prokuratury trudno oprzeć się wrażeniu, że żadna z przyczyn nie wyczerpuje wszystkich okoliczności, w jakich maszynista pociągu towarowego podjął decyzję o wjechaniu na zajęty tor. Dostępne nam ekspertyzy nie wspominają na przykład o bezpośrednim sąsiedztwie poligonu i związanych z tym teoretycznie możliwych konsekwencjach. A może to tylko czysta przekora powoduje nami, by jednak jakiś znak zapytania postawić.